Siemaneczko! Z tej strony Klaudyna i witam w nowym odcinku! Dzisiaj znowu wjeżdża makijażowy challenge, a będzie to... Nie no, już po opisie wiecie co. <grym> Makijaż od tyłu będzie. Ale zanim przejdziemy do makijażu, to pokażę Wam, jaka paczka do mnie przyszła. Jest ona od firmy Caseroom. Tam właśnie można stworzyć takie własne, personalizowane case'y na telefon. Także zaraz Wam pokażę, jakie sobie trzy stworzyłam. Ale ładnie w ogóle jest to zapakowane, patrzcie yy, No i pokażę Wam teraz, jakie wybrałam sobie case'y Pierwsze oczywiście, no jak mnie oglądacie na TikToku, no to wiecie, że musiałam sobie wziąć właśnie chlebek i team chlebki No, ten chyba będzie mój ulubiony <laughs> Jako drugi wzięłam sobie yy, właśnie taki z logiem TikToka i moją nazwą no, kozacko to wygląda, że mogłam sobie właśnie e, stworzyć takiego kejsa. Nie no, serio. No i jako trzeci wybrałam sobie taki z Barbie. Wiecie, ja uwielbiam burzowy kolor, więc dla mnie po prostu ten case jest idealny. <grytanie> Także, link do strony Room będziecie mieli w opisie. I spieszcie się, bo trwa promocja minus 60% do 13 lipca właśnie na takie silikonowe etui. Więc, no co? Jeżeli macie TikToka, to musicie sobie zaprojektować e, takiego case'a. No kozacko wygląda. No i teraz możemy już przechodzić do makijażu. E, ja zawsze używam najpierw brązera, później różu, i później rozświetlacza. Czyli dzisiaj muszę zacząć od rozświetlacza. I będzie to taki z My Secret. Już widzicie też końcówka go, ale powiem Wam to, jakie daje Glow ten rozświetlacz. To jest, to jest już inny wymiar. Kocham ten rozświetlacz. Wezmę sobie może taki pędzelek. Widzicie to? O, o nie, coś pięknego. No i druga strona. Ajeju. Kurde, akurat ktoś teraz coś tam tnie. Nie dadzą mi normalnie nagrać. Chamy jedne. Na nosek. Tutaj trochę tam. Mogę się teraz świecić w sumie. I tak na końcu to wszystko przykryję. I jeszcze muszę sobie zmienić pędzelek, żeby sobie tutaj właśnie wziąć w kąciku. Tutaj, ale to dziwnie wygląda. No dobra. I jeszcze tutaj. A, a, a. Jak możecie zauważyć, moja twarz jest i tak lekko zaczerwieniona. Ja ogólnie mam rumieńce. Dzisiaj może aż tak tego nie widać, ale znaczy powinno być widać, bo się wczoraj nieco spaliłam na słońcu nieważne. Tak wyszło, że i nawet twarz mi się lekko spaliła. No to wezmę sobie, nie wiem, jaki pędzelek. Tam jest. Jest ze mną. I jakoś sobie go trochę nałożę. Fajnie, fajnie. Teraz będę może tak No i co, może dam sobie jeszcze troszeczkę na nosek, jakby była zima, a ja będę sobie takim fajnym Rudolfem. <grym> e, no ale co, no trzeba się jeszcze wykonturować, tak? No bo ta twarz musi być taka troszeczkę, jakby optycznie szczuplejsza. No to leci brązę. No. I już lepiej człowiek wygląda. Niestety mi matka natura jakoś y, nie dała takiej fajnej, szczuputkiej twarzy, tylko jakiegoś ziemniaka. Weźmiemy się za kartofla trochę. O. Tak, sobie tutaj troszeczkę go wyszczuplimy. Konturowanie już było, czyli następny punkt to są oczy. I jak wiecie, ja na co dzień nie używam cieni. Ja tak na co dzień, jak już się maluję, to raczej są to y, kreski albo ogólnie y, same rzęs po prostu maluję. No ale dzisiaj polecimy mocniej no i zrobię i kreski, i y, cienie dam. No i maluję normalnie rzęski. Ogólnie u mnie tak to wygląda, że na początku daję korektor, wiecie, jako bazę, później jakby to pudruję pierw... no, no putrem! Żeby to utrwalić, później daję cienie, później robię kreskę i tuszuję rzęsy. Czyli wychodzi na to, że zaczynam od wytuszowania rzęs. Tutaj już sobie wzięłam lusterko. Mam tusz. No i maluję. I tak to wygląda. I teraz sobie chwileczkę poczekam, żeby ten tusz mi tak przesechł. No więc biorę się teraz za kreski. Ale powiem wam, nie jest aż tak najgorzej robić te kreski, jak się po ma pomalowane rzęsy. Ale dawno tego nie robiłam. Ale to akurat nie będzie chyba aż taka katastrofa. Tak, tak myślę. Zobaczymy. Będę tutaj się patrzeć, bo tutaj mam yy, lusterko kurczę. No więc zrobienie klecki nie było aż takie ciężkie. Zobaczymy jak wyjdzie mi druga strona. I tak to wygląda. Jak widzicie, jakiejś mega katastrofy nie ma. E, w ogóle są dziewczyny, które najpierw tuszują sobie rzęsy i dopiero później malują e, kreski, bo im tak łatwiej. E, ale przechodzimy dalej i kolejną rzeczą będą cienie. I wybrałam taką paletkę z Lovely. Popatrzyłam sobie na moje wszystkie paletki i tak. Kurde, przecież tej kiedyś tak często używałam. Dawno już po nią nie sięgałam, więc dzisiaj sobie zrobię make-up nią. Yy, chyba użyję tylko tych dwóch cieni i dodam nie wiem, błysk może dodam z yy, jakiejś innej palety. No i tutaj też jakoś będę patrzyła się w tamtą stronę, no bo tam jednak mam lusterko i biorę sobie najpierw ten cień. I daję sobie po prostu na całą powiekę. Teraz y, użyję już tej pomarańczy, tylko zmienię sobie pędzelek. O, wezmę sobie może ten. Y, w ogóle y, jest taka dziewczyna, gdzieś tam na Instagramie widziałam, co właśnie najpierw sobie robi kreskę, a dopiero później daje cienie, bo mówi, że jakoś y, lubi tą kreskę jakby taką trochę zakrytą cieniami. Tak się dawno nie malowałam cieniami, że kurczę, to na ładnie wygląda. Tym bardziej, że dawno nie sięgałam właśnie po tę paletę. Zapomniałam właśnie, jak te pomarańcze ładnie wyglądają. No ale teraz już dodam sobie jeszcze tej tutaj czerwieni i jakiś błysk Może faktycznie zostanę przy tej palecie i użyję o tego złotego i, i będzie git Nie zmieniam pędzelka, tylko tym samym Dokładam jeszcze to I już bardziej tutaj w tym kąciku zewnętrznym W ogóle, teraz sobie dopiero przypomniałam, że powinnam zrobić jeszcze dolną powiekę przed tym. No ale nie zrobiłam. Ale w sumie dużo by tu akurat nie zmieniło. bo. No dobra, nałożę sobie teraz po prostu. Oczywiście, tam gdzie nakładam ten brokatowy cień, no to przed chwilą usunęłam ten filmik. Tak się ten makijaż prezentuje. No i wyszedł całkiem, całkiem dobrze, no nie? No, także jak wyszedł dobrze, to trzeba to teraz zjebać. Bo teraz muszę nałożyć najpierw puder, a na to potem korektor. Dzisiaj sobie użyję takiego pudru. Tutaj już niestety to odpadło. O, pięknie, już widzę, że fajnie to wygląda hm. i korektor. Tak, mnie też już serce boli, ale trzeba go nałożyć. No nie, no, ale dobra. Tak jest niestety życie. <grywy> Przynajmniej te kreski będą widoczne. Przynajmniej nie powinny być. No trzeba je jednak troszeczkę zakryć. Genialnie to wyszło. Ja chyba będę teraz tak robić na co dzień. A. No tak, skoro już oczy są za mną, a moje serce krwawi. Czas na kolejną rzecz. A będą to brwi. Nałożę sobie dzisiaj taki cień z Golden Rose, bo nie chcę mi się jakoś bawić dzisiaj z pomadą. Ale to nie ten kolor. Dobra, już wziąłem sobie taki troszeczkę ciemniejszy. Ale najpierw sobie muszę przeczesać te brwi. O. No i co? Lecimy z tym. O kurczę, źle mam lusterko. No dobra, teraz czas na puder. Więc też użyję sobie tego pudru i ja zazwyczaj nakładam puder gąbeczką, więc teraz też tak zrobię. Mhm. Ja pierciele. Jak to w ogóle wygląda? Ale się dziwnie czuję. Ma Mając założone już wszystko, oprócz podkładu, ok. No i został już tylko korektor i podkład. No to najpierw korektor. To nałożę sobie tutaj. W ogóle już końcóweczkę mam i nawet zdjęłam sobie tą gumkę, żeby wszystko z niego wydobyć <grymny> tutaj i tutaj. A dlaczego to się zatrzymało tak? O co chodzi? Ej, no jak to wygląda? Co, co, co to za plawa się w ogóle zrobi? Ej! Ale dziwna akcja! Co? Ej, nie da się tego tak wklepać. Dobra, może jakoś podkładem to zakryję. No to na. Ale się plamy porobiły. Ciekawe jak tu będzie to. Wyglądało. Tak jakby zaschło. Tak. Co? Ej, nie. Co? Patrzcie, tak jakby zaschło w tym miejscu i. O nie. Nie, zabrakło mi słów, naprawdę. To coś teraz wy... Co? Ogarnijcie to. No nie. Naprawdę, próbuję wszystkiego, ale no to, to nie chce się ruszyć z miejsca. Ale akcja. No, no, no dobra, no to ja już tylko nałożę na to eee, podkład. Gorzej być chyba już nie może. Okej, okay, mam nadzieję, że tyle tego podkładu starczy. No i ciekawe, jak podkład sobie da radę. Może on tak szybko nie zaschnie. Więc trzeba to szybko działać, żebym jakoś pod koniec filmiku w miarę wyglądała. Chyba nieco tutaj uratował tą e, sytuację pod oczami. Nie mówię, że jest teraz jakoś dobrze. E, no ale no, jakoś jest już e, chyba lepiej niż wcześniej, bo te plamy to ja... ja nie wiem, o co z nimi chodziło. Takie coś, to chyba tylko może mi się przydarzyć. Ja mam zawsze takie szczęście. E, ale i tak to dziwnie wygląda, bo jak widzicie, nie mam jednak zapudrowanego tutaj i... No to wygląda po prostu dziwnie, jak tak się świeci. Mm, no. Podkład też może być trochę ciemniejszy, bo jak mówiłam, na razie nie jestem jeszcze opalona. Wczoraj się opalałam mi się spaliłam na czerwono. Więc dzisiaj zamiast takiego makijażu powinnam zrobić makijaż na raka. żeby pasować tutaj. No, widzicie, nawet tutaj mam lekko spalona już tutaj Wam nie będę pokazywać, ale może się uwierzyć na słowo, że jest tam. Całe czerwone i spalone, no. Yy, ogólnie ten puder, yy, nie puder tylko podkład kupiłam sobie trochę ciemniejszy właśnie na lato, no ale... No jednak nie udało mi się na razie jeszcze opalić. Czas zaopatrzyć się w jakiś czerwony podkład. No ale challenge zabiegł. W końcu tak wyglądał mój makijaż od tyłu. Jak widzicie, no jednak... Yy, nie mówię, że jest dobrze. Yy, no, ale najbardziej szkoda mi tych oczu, bo nawet były ładne, nawet te kreski mi wyszły w miarę. No, ale niestety tak u mnie jest, że ja właśnie zawsze jako pierwsze daję korektor. No, to tutaj był jako ostatni korektor i musiałam wszystko nim zepsuć. Gdybym używała na przykład takiej bazy przezroczystej, myślę, że wyglądałoby to całkiem inaczej. Chyba wyglądałoby inaczej. Nie wiem, w sumie. Także no, będziemy się żegnać. Ja Was oczywiście zapraszam na mojego Instagrama. Tam dobijamy 20 tysięcy szybciutko. I co, do następnego odcinka. Papa! Pa!